Cześć, z tej strony B123 i witam w kolejnym już trzecim odcinku z gry Mobile Legends. Tak, zagrałem sobie kilka gier i już mam poziom 8. To nie wiem, o co chodzi. To później. Okej, tutaj wypełniłem jakieś zadanie znowu? Nie, jeszcze nie. I tak, niektóre mecze już naprawdę były takie wymagające, naprawdę już tacy gracze byli szanujący się. Rozgrywka była fajna, ale była też długa. Już były takie mecze, co trwały naprawdę po 15 minut dobrych. Znaczy, najdłuższy trwał 15 minut ponad, to naprawdę już taki był meczyk, że hoho. Niektórzy gracze mają zbyt słaby internet, który może mieć wpływ na grę. O nie. Nie, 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 to odłączamy się. Ja już raz miałem taki, natrafiłem na takich graczy, co mieli słaby internet, to oni mieli słaby internet, ale powodowali takie lagi na serwerze, że bez problemu mogli mnie zabić. Mimo że ja miałem lepsze umiejętności na przykład, to ja się zwieszałem, a oni mnie w tym czasie ciupali, nie? No to dobre, to już bez sensu. Ja chcę trafić na graczy z dobrym internetem. Mam nadzieję, że kogoś fajnego trafię. O! I trzech Polaków będzie, dwóch Polaków jest oprócz mnie, z nami jest jeszcze Egipcjanin, Włoch, a przeciwko Kanadyjczyk, Australijczyk, Czech, również Egipcjanin, a także Meksykanin. Fajnie, dołączam. Dzisiaj myślę przetestujemy jakiegoś innego bohatera i tym bohaterem, czy to jest ten bohater, którego chciałem przetestować? Nie. Był taki wojownik, taki kontrola tłumu, dobra, taki rycerz i to jest właśnie on. On naprawdę ma niektóre ataki fajne. On jest tankiem i on zajmuje się kontrolą tłumów, jest inicjatorem. On ma takie ataki też obszarowe, można powiedzieć. Naprawdę już kilkoma postaciami grałem. Grałem też takim jakby magiem, co się nazywał Cyklop. Nie podobał mi się on, szczerze mówiąc, zbytnio. Zabiłem kilka osób, ale już tak na niektórych walkach miałem po 12 killi, także ładnie. Tam po kilka zniszczonych wież. No ale ogólnie nie idzie mi najgorzej wcale, także jest spoko. Ale niektóre postacie mi się nie podobały. Jeszcze są, zauważyłem, że nawet mimo wszystko, że grałem tyle tych meczy, są postaci, którymi jeszcze nie grałem, także przetestujemy, myślę, je w kolejnym odcinku. A i jak wbiję 20 level, to zamierzam Stworzyć klan. Tylko nie wiem, jak go nazwę. Jeszcze mam kilka pomysłów na nazwę, chyba ze 3. To albo zrobię głosowania i jakoś was zapytam, albo wybiorę którąś z własnych swoich propozycji, która mi się najbardziej spodoba, do której najbardziej będę przekonany. W której jestem w drużynie? Jestem w drużynie niebieskiej, świetnie. Kogo my tu mamy? Mamy takiego wojownika, mamy strzelca i mamy też jakiegoś tutaj innego maga. Oj, coś się zacina. Nie podoba mi się to, czyli no, co jednak gracze, którzy mają słaby internet. No to nie fajny mecz będzie w takim razie. Bo czasami jest taki mecz, że chodzą super płynnie, a czasami jest też taki mecz, że chodzą jak pokaz slajdów. Przecież ja tu nic nie uzyskam. Tu nic nie mogę zrobić, dobra. Dobra. No ej, no i właśnie, zacięło się. On idzie nawet wtedy, gdy ja nie chcę, żeby on szedł. Fajnie, że gramy z innymi Polakami, ale jak oni mają taki internet beznadziejny, znaczy nie mówię, że to akurat oni, ale któryś z tych graczy. No bo ja mam akurat dobry, tak? Ja zawsze staram się dbać, że jak gram z innym graczem, żeby mieć dobry internet. Jak internet jest słaby albo nie jestem w stanie zapewnić dobrego internetu, włączam komórkową transmisję danych i żeby wszyscy... Nie, dobra, to się nie da grać, to nie ma sensu też. Po pierwsze, dla was to będzie niemiłe dla waszych oczu, a po drugie, dla mnie to będzie niemiłe, bo ja się będę denerwował. Zmieniamy rozgrywkę. Sorry panowie, przepraszam was, moi rodacy. Ale niestety czyjś internet tutaj nie pozwala nam na grę. No szkoda. Niestety za wychodzenie z gier są punkty minusowe, ale no... Co ja się tutaj będę męczył, bez przesady też. Nie chcę tutaj na tym pokazie slajdów się męczyć, także sorry. Jestem. Ej, czemu zostałem tutaj gdzieś dodany? Bez mojej zgody, halo. Dobra. Czyżby mecz się w ogóle zresetował? Może mecz się zresetował. I ktoś poprosił o reset meczu. Albo coś w tym stylu, bo nie wiem, co się stało. Mam nadzieję, że tym razem nikt nie będzie miał problemów z internetem, bo to by było niefajne wtedy. Liczę, że jednak teraz będzie wszystko w porządku. Nie no, te same składy są, te same narodowości.
O, i teraz działa dobrze. O, i teraz można grać. Dziękuję temu, kto zrobił reset serweru. Czy tam coś tam innego zrobił, co z... Już nie chwalmy też dnia przed zachodem słońca, ale... Dobra, ja sobie przemieszczę tutaj to. W ogóle dostałem nowe moce i wbiłem któryś poziom, a nic nie zrobiłem nawet, ale spoko, szanuję. Dobra, spróbujmy zniszczyć wieżę. Ładnie nam idzie. O, zniszczymy wieżę bez problemu. Wroga wieża zniszczona. O, jeszcze zgładziłem jakiegoś gracza wrogiego, świetnie. Ej, to trochę podejrzane jakieś, że wbiłem tyle poziomów, nic nie robiąc. Czyżby ktoś grał za mnie, czy coś? Mam nadzieję, że nikt się nie włamał. Dobra. O nie, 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 nie. Kurczę. Nie tędy skręciłem, to trzeba. Niechcący, niechcący skręciłem. Do ataku, moi towarzysze. Zaatakujcie tutaj. Bo tutaj jest wieża, która ma tyle wytrzymałości, że prawie nic. O dobra, nasze jednostki, nasze stworki. Bo te stworki to są jednostki, a my gracze to jesteśmy tacy lordowie, tacy dowódcy. Ale stworki tutaj podołały zadaniu i zniszczyły. O, te stworki, co idą ze mną. Zniszczyły wieżę także. Spoko. O ten atak mi się najbardziej chyba podoba. Tutaj to zrobiłem ten drugi taki. Dobra, zgładziłem gracza, <laughs> głacza chciałem powiedzieć, jak Wojtek Gola. Gracza oczywiście. Głacza zgładziłem, no. Ptak na mnie nasłał, A, nie no dobra, już wystarczy. Dobra, poczekam, aż stworki załatwią tamtego gościa z balistą i niech odwrócą jego uwagę. Zajmiemy się wieżą. Ej, on fajne obrażenia zadaje, mimo że jest tankiem, który powinien mieć więcej wytrzymałości, a mniej ataku. To ma naprawdę fajne te ataki. O, gostek. Ogłuszyłem gościa. Niestety tym razem on okazał się lepszy, ale dobra, ale zniszczyliśmy wieżę, zbliżamy się powoli do przeciwników, także powinno być w porządku. Wroga wieża zniszczona jeszcze jakaś, także super. Do boju, ruszajcie tutaj na środkową linię. O, widzę tutaj na dole też jakieś problemy, jest wrogi bohater. Nie wiem, czy sobie poradzi tutaj. Nie poradzi sobie, bo widzę jej pasek zdrowia na górze. Tu jakiś gość atakuje na dole, trzeba interweniować, nawet dwójka. Na dole tutaj wycofała się nasza sprzymierzeńczyni. Czy co ja w ogóle powiedziałem? Nasza sojuszniczka. Wow, rozwaliłem obu graczy tych wrogich. Zaliczyłem 2 kile, także świetnie. Tam na górze wieża jest obita. Dobra, ale jak wy mi dacie do ataku, jak wy mi dacie wsparcie, to będziecie mnie osłaniać, to ja sobie naprawdę tutaj fajnie poradzę. Oczywiście jak ten gracz z armatą i te stworki będą mnie osłaniać. A pójdźmy troszeczkę w obronę. Zainwestujmy w zbroję. Dobra, poświęcę się dla drużyny. Chociaż trochę tak średnio się opłacało, no ale dobra. Myślałem, że oni będą bardziej mnie wspierać i bardziej będą strzelać. Dobra, zabrali trochę HP z tej wieży, także nieźle. Na górze chyba też wieża, tak, na górze też wieża została zniszczona. Także dajemy radę. No i im więcej mamy śmierci, tym tutaj to wskrzeszanie dłużej trwa, widzę, więc też trzeba uważać, jak się gra. Ale załatwmy tego stworka. On nam da kasę. Dobra, tu mamy... A to jest wróg. Dobra, ktoś z naszych zgładził ją. Naprawdę miał potężny atak ten nasz gość. Kurde. Tutaj tak niefajnie pograli. Ale dobra, ale dzięki tej akcji moi sojusznicy zniszczyli wieżę. No niestety tutaj przeciwnicy, widzę, zmasowany atak przeprowadzili tutaj na dole, na tej dolnej linii. Prawie byłem bliski ich pokonania, niestety się nie udało. Dobra, ale ktoś pokonał... A, brawo. Ktoś pokonał, jednak tam wieża na środkowej alei została zniszczona. Dobra, ale mimo wszystko to my mamy przewagę. O, taki gruby jakiś. Zniszczmy go. Znaczy oczywiście nie za to, że jest gruby, go zniszczmy, tylko za to, że jest naszym przeciwnikiem i on chce nas zabić, nie? Żeby nie było wątpliwości.
Niestety to nie ja byłem, ale ważne, że moi sojusznicy to zrobili. Załatwili gościa, szkoda, że to nie ja byłem. No ja tutaj ciężko walczę, a <clears throat> tamten sobie wbija XP na tym, co ja robię, szkoda. Dobra, teraz ja... Nie, to ja kogoś załatwiłem? Nie. Oczywiście, że ktoś mi Ja nie lubię jak gości, którzy kradną fragi w cudzysłowie. Znaczy rozumiem, jak ktoś to zrobi niechcący, ale jak ktoś to zrobi specjalnie, to jest niefajne. <clears throat> Mam nadzieję, że przynajmniej nie obniży oceny, że oni się tak wpychali. <clears throat> Oj, przepraszam. Wysoki wynik zachowania. Z 5. Że co, że nie obrażałem graczy na serwerze i że byłem kulturalny, czy o co chodzi? Ale ważne, ale fajnie, że szanujących się graczy. Byłem. No, słabo trochę. Ten, co miał najwięcej, był MVP, miał taką strasznie wysoką ocenę. To niestety podkradł mi chyba z 4 fragi, no ale dobra, już nie będę krytykował. Ważne, że robił wszystko dla dobra drużyny i w dużej mierze dzięki niemu wygraliśmy. Okej, myślę, że przetestowaliśmy tą jednostkę. Ona była fajna, w porządku. Naprawdę ja bym zabił więcej wrogów, gdyby albo oni nie przychodzili nagle, że jak jeden ma 5% HP, przychodzą, nagle mnie zaskoczyli ci, co mają 2 i 100 HP i mnie zabili w trzech, bandę łysego zrobili. Albo właśnie jak ktoś mi podbierał fragi, ale ogólnie grało się dość sympatycznie. W kolejnym odcinku oczywiście testujemy kolejną postać i zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądać. Także do usłyszenia w kolejnym odcinku. No i cześć.